Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z G T A pięć na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, wbijajcie na G dwa, gdzie macie mega kozackie promki na gierki, jak i również, moi drodzy, życzę wam smacznej kawusi. Pozdro!
trzy tysiące osiemdziesiąt i w ogóle.
Nie żeby coś, ale Aury jeszcze chyba z nami wtedy nie było.
No, ale ja Freeza przewidziałem.
No to dołączy.
S.
Dołączy, dołączy.
Cały, calutki odcineczek, calutki.
Wtedy jeszcze nie było.
Co zrobił, co się
Salutki.
Będzie, będzie.
wydarzy?
Kiedyś. Kiedyś dołączy na pewno, uda mu się.
No.
Dokładnie.
Wierzę w niego.
Wierzę w to też.
Wierzę w rekrutację, że przejdzie ją.
Dobra.
Też wierzę.
I będzie git good.
Good?
Chłopco przewidział dalej przyszłość.
Będzie naszym, naszym ekipowym PewDiePie'em.
Ej, może... Oj, kto to jest
Haha.
O, w sumie koks,
różowy? Aura!
No, Eura.
no.
Chłop, jak się teleportował tutaj dwa razy pod rząd na tym zakręcie.
A,
O, prosto i nagle...
Chłopie, to jest szwedzki internet, nie?
no szwedzkie desynki.
To jakbyś z
No, w innym świecie się pojawił.
Dokładnie.
PewDiePie'em grał.
O, jaki drift.
Ale poszedł w krzaki.
<laughs>
Ty, Aura!
Słucham?
Ulala.
A umiesz tak samo jak PewDiePie, skoro jesteś też ze Szwecji?
My name is...
Ale w sensie, co tak samo jak PewDiePie?
No nie wiem, no tak samo jak PewDiePie. Czy umiesz?
<laughs> Ale co?
No.
Bo
No
No nic, no tak samo
nie tak.
nie wiem, no po prostu czy
jak on.
Tak jak on.
umiesz tak jak on?
Może?
Tylko nie przeklinaj.
A jak się wita PewDiePie?
No nie wiem, no.
Po szwedzku?
Po szwedzku? Wait, ja naprawdę nie wiem, o co teraz.
On nie wie, kto to
Ej, bo on chłop aż wypadł. Ej,
Po
PewDiePie, więc luźno.
chłop aż wypadł po prostu z tego wszystkiego.
prostu jego intro? No ja,
Dobra, panowie,
On myślał...
ja, ja, ja się dziwiłem.
zagadany!
Tak, zagada.
No.
Zagadany!
O Jezus Maria, ale...
O,
Ale porobiony.
Dobra, super.
ja nie wiedziałem.
No chłop po prostu zniknął nagle.
Ale że wysadziłeś mu mózg?
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Tak, mózg był wysadzany, to ewidentnie.
To nieźle.
Shepard, przywitaj się jak PewDiePie.
Dokładnie.
E, e, nie. Nie zbejtujesz mnie na to, pajacu głupi.
Nie no, Shepard, no proszę cię, no.
A co, zapiszczysz czy co?
Ja nie wiem, jak on się wita, no ja go dawno nie oglądałem,
Dawaj, Shepard, no.
Coś tam?
Ja też go dawno nie oglądałem, dlatego.
tak szczerze.
Ale o co chodzi dokładnie to nie
Sylo,
No to jest jego
wiem.
Coś
Sylo to jest,
stare intro.
tam?
Sylo to w dwa tysiące jedenastym roku on się tak witał mnie.
Ale myślisz, że kiedy ja go ostatni raz oglądałem?
<laughs> No plus
A! Okej.
Ja go
jeden, plus jeden.
No.
bardzo dawno oglądałem też zresztą.
Ja go ostatni raz widziałem na aferze mostowej, ale to chyba wtedy...
O Boże, aha!
Okay. O Boże, weź nie
O nie!
No, no.
przypominaj nawet.
Afera mostowa?
No.
No, ta afera mostowa!
Ta, P U B G!
No, spubga.
Spółka! Byku.
Wtedy ostatni raz go kojarzyłem.
No, połącz kropki, no.
Nie pamiętam.
Nie po...
No to słuchaj, przypomnij po odcinku.
No, nieważne, to sobie po
<laughs>
No.
odcinku przypomnę, no.
Przypomnijcie. Nie, bo ja, ja kompletnie, no kompletnie nic
Dokładnie.
A później drugi raz słyszałem o PewDiePie, jak była ta wojna z T-Series
nie wiem, co tam z PewDiePie'em.
A no faktycznie, no, no, no.
i, i w sumie i tyle było mojego śledzenia kariery PewDiePie'a.
Ja, ja tylko wiem o jednej rzeczy, jak takie filmiki kupował i
Znaczy, no to tak, no to wtedy został tak zwany, został zdecydowany cancelled.
<laughs> to jest tyle w sumie.
To znaczy, he's been cancelled.
No, dokładnie.
Mów po polsku.
Został skancelowany, no.
<clears throat>
Ale...
Tak.
Masz po polsku.
Wcisnęli mu cancel na czole po prostu i chłop
Tak.
A, to
się skancelował.
Jak na komputerku.
normalna rzecz. O,
<clears throat> Tak.
Został wygnany prawie, o.
dalej prawie na tym samym zakręcie wypadłem.
Znaczy nie no, znaczy oni tam się już...
Z Szwecji?
<laughs> Nie, nie, chyba.
Cóż za rzecz ze Szwecji.
<laughs>
To u was takie metody działają dalej?
A.
Dokładnie, no a jak? Na wikinga, au.
Au!
<laughs>
Au, au.
Au!
Nie no, a chłop tam szczeka w oddali, no.
<laughs>
Co jest?
Jajco.
Damn.
Aura, bo pies ci się obudził.
No właśnie słyszę.
O, właśnie wczoraj tak.
O.
Pablo chyba odpowiadał.
Hogaty, Hogaty!
Ej, wczoraj było chyba. Wczoraj tak było?
Hogaty, do nogi, Hogaty.
Kiedy to, kiedy to było? Wczoraj chyba tak było, co ten, co tam. Ola coś mówiła na tym, na face to face'ach, a ty tak zaczął, a Aura zaczął tak krzyczeć:
No, no.
No nie opluli mnie.
cicho bądź!
Nie powiem co.
Cicho tam bądź! Cicho!
<laughs> Tak to.
I wszyscy myśleli, że ty tak do Oli mówisz.
<laughs>
Tak było.
No nieźle, Aura,
A co, psa uciszał?
No tak, psa ucisza, potem mówi, że a pies mi się obudził, coś tam, nie?
szacunek do ludzi.
<laughs>
Mm,
No.
Ej, czemu to jest bezdotykowy?
no.
Ale bym wam rozwalił tej łeb.
Zamknij mordę, Sylo!
Zamknij
Zamknij mordę.
Nie, to było do mojego samochodu, no nazwałem tak
śmieć łeb tam. No.
No Sylo.
samochód po prostu.
Aha.
To fajnie go nazwałeś.
<laughs>
dziesięć procent od produkcji <laughs> dla mnie.
No, a wszyscy teraz myślą, że ja to do Sylwestra krzyczałem, a to było do mojego
Nie.
Dokładnie, nie, no to
Jakbyście się
samochodu, no.
da.
kiedyś zastanawiali, dlaczego tak naprawdę to my tak mówimy do swoich samochodów.
A tak naprawdę on to do mnie krzyczał.
No
Dokładnie.
Na przykład Sylo debilu, to na przykład ja tak naprawdę mówię do swojego samochodu, tak.
tak. Do samochodu, no.
Dokładnie.
Ta, ta, ta.
Nie do Syla, przecież ja nigdy do Syla bym tak nie powiedział prawdopodobnie.
Oj, ty byś lepiej powiedział.
Dokładnie.
Ja bym lepiej powiedział!
<laughs> To, to,
Dokładnie.
<laughs> No plus jeden.
to, o, za spokojnie powiedziane.
<laughs>
Ale jakby powiedział, to ludziom by chyba włosy stanęły dęba.
Ty Shepard, ale weź się tam wywal, nie? Jak mamy cię w ogóle dogonić.
No właśnie, Shepard, proszę tam wykręcić.
Właśnie się wykręciłem.
A nie, się nagrał ostatnio G T A z Jodsonkiem i teraz się nie może wywalić w ogóle.
No właśnie.
Kiedy ja nagrałem coś z Joconem?
Proszę. Shepard!
No, <laughs> nagrywaliście ostatnio.
Tak?
Niech cię skręci, tak?
No.
Jak cię nigdy nie skręciło.
Jak ja, jak nieraz coś powiem, no niech... To... O, o i
O, no. O, Syla
O, dokładnie tak!
powiedziałem, i powiedziałem!
właśnie skręciło.
Dokładnie tak!
No, no, właśnie
Powiedziałem.
Tylu tutaj zademonstrował, jak to miało
powiedziałeś.
No co, powiedziałem
Na razie mi skręca
wyglądać.
głupoty i mnie skręciło, no.
palcem.
<laughs>
Hmm.
Zawsze tak jest.
Ajajaj.
Dobra. Tu jest
Tak jak Pietrek.
Jak?
Polsko. Rozumiem, ro rozumiem.
Czy co dzisiaj było takiego, że mnie tak mocno skręciło, że u Pietrka na czacie?
Nie mam bladego pojęcia.
Nie wiem.
Coś mnie przymroziło konkretnie, ale nie wiem co.
Tak?
Tak, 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 tak.
Nie wiem.
Ale to bo Hogaty coś powiedział, czy?
Nie wiem właśnie, co mi się działo,
No właśnie nie wiem kompletnie co.
Czy jakiś tam geniusz na
ale wiem, że wbiłem
Ja nawet nie wiem, że była
czacie?
chwilę na czat.
taka sytuacja, szczerze powiedziawszy.
Wbiłem chwilę na czat i jakiś taki była złota myśl, że napisałem, że mrozi, mrozi. Ale nie wiem, co to było.
Nawet nie widziałem tego komentarza, powiem ci.
A, opluwasz widzów i opluwasz czat.
No, tak było.
No,
No to nic
Łe.
Było
nowego.
więcej nie...
opluwane.
O!
Więcej nic nie napiszę na czacie.
Ta prawda?
Skręcony! Skręcony!
O!
Więcej nic nie napiszę na czacie, jak tak opluwasz. Dla widza.
Dawaj go,
Nie!
Dobra.
Aura! Dawaj
Daję go!
Cały czas być na
go!
Wywalę lampę w niego!
pierwszym
Dawaj!
Ciężko, ciężko to jest
miejscu.
Szkoda, że tu nie ma tego, standardowego
nadrobić teraz.
No.
nie było akurat, nie?
Ale byłyby tu dymy.
Cały czas i
Ajajaj, ajajaj.
No,
kurde bele.
W dupę, jak mnie zarzuciło tutaj.
aby były dymy.
A, gówno tam.
Aj.
Dawaj!
Za bardzo bokiem chciałem wjechać.
O!
No ja właśnie bokiem wjechałem.
Dawaj, dawaj!
Na ostatnie, kurde mnie tu przegoni, no nie!
Kurde bele mola.
Dawaj!
Nie.
Nie!
Dawaj go!
Wchodź tu!
Nie!
Jest pierwszy!
Nie!
Jest pierwszy!
Fuck!
Pierwszy!
Ajajajajaj.
Fuck!
Ale walczyłem
Nice.
Pod koniec.
twardo, walczyłem twardo!
Ten sobie nawet streamka odpalił z
Jeden!
Made best one!
Bannerlorda. Ty!
Może odpalę?
O.
Może odpalę.
Odpal!
Będziesz wojny robił banner lordowe?
Poglądałbym, chłopie. Albo na multi, ty, spróbować.
Federal.
A tam gdzie jest multi?
O, to nie jest głupi pomysł.
Nie grałem w ogóle, no tak.
Tak, jest tam multi.
A.
A nie grałem ani razu.
Nie, mnie już nigdy Motorblady nie...
Grałeś ze mną!
nie...
Grałeś ze mną!
Tak?
Tak,
Graliśmy?
Nie
tak.
A to nie
jarały.
Na moim, na moich urodzinach graliśmy na
pamiętam nawet.
Fuck!
tym dwunastego dzień.
Ale mi się uderzył tam,
Jocie dupia.
A nie
no.
No.
pamiętam nawet.
No co jest ze mną
Oj,
Tak, tak.
dzisiaj grane?
Sylo, co jest?
On jest pijany.
Ja prawdziwym autem dzisiaj pojeździłem trochę i teraz nie umiem w G T A.
Tak było.
Ej, fajna trasa się wydaje, by the way.
No. Wiecie, że dzisiaj B M K pojeździłem sobie?
No, szykuję się tutaj, powiem, że...
Oho!
Ale cię tutaj, ale cię, ale go ładnie tutaj.
Oho! Ale mnie tu, ty mnie wiozłeś normalnie,
No.
No.
No, tak było.
chłopie. pięć sekund wożenia przez Sheparda.
O nie!
Tak było, ze starym na plecach.
Haha, kolejnego zaraz trzeba przewieźć tutaj. Fuck!
Ja cię dupia.
No kręć.
Te zakręty takie znikąd nagle.
O kurde.
Czemu tam, czemu tam jedna osoba cały czas na mapie mi miga i czemu to jest Hogaty?
No, dzisiaj sobie B... Nie wiem, może brzydki jest, czy coś.
Ja w ogóle tak nie robię, tak jak ty powiedziałeś.
A faktycznie, no, no.
Nie powtórzę po tobie, ale nie robię tak.
No, mruga cały czas tam.
O cię du...
O Jezus!
O nie!
Ale sprzątnął chłopa!
Co to?
O!
I mnie też sprzątnął!
Luźno, luźno.
<laughs>
Szmula głupia!
Ajajajajaj.
Wszyscy się sprzątnęli tutaj na zakręcie.
Sprzątają chłopy jak śmieci.
Ale
Pyk.
No tak.
fajna mapka, podoba
W sumie
No, no,
mi się.
sprząta swoich.
przyjemna na razie.
Taka przyjemna.
Oj, Pietrek, co ty tam za jakieś speed
Podoba mi się.
Dawaj, tutaj Shepard,
boostingi robisz? Jump boosty, shift breakery.
Gościu, o nie.
boostujemy się do nich.
To jest e, właśnie tutaj ten boosting,
O nie.
O shit, ale się uderzyłem.
wjeżdżasz, wjeżdżasz sobie w barierkę, ona cię odpycha i to jest barierka boosting.
Nie, nie. To jest chyba nie boosting, tylko breaker.
Barierka bus.
Barierka boosting.
<laughs> O, może być, barierka breaker w sumie.
No, barierka, breaker.
Plus jeden. Zium. Zium.
No, taki z ciebie zium.
Dajesz, Shepard.
Jadę do ciebie, Aura, wyprzedzam z lewej!
Zium!
Cyk, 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 cyk,
Spoko.
Haha!
cyk, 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 cyk,
O!
Zium?
cyk, cyk, cyk.
Dobra, trzysta sześćdziesiąt.
Tam ktoś poleciał chyba.
No, chyba freeze sześćdziesiąt.
Jedziemy dalej.
No i tak, tak.
Jadę do chłopa, przesuń się!
Jedź, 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 jedźcie go!
Oj, na zakręcie tak niebezpiecznie trochę podjeżdżać.
Jedźcie go! Jazda z nimi!
Sorry, Aura, zajechałem cię chyba.
Nie, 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 jeszcze jadę za tobą,
Chłopaki, jazda z nimi!
Nie widzę.
spokojnie.
Jazda z nim!
Ale oni ze mną jadą.
Tego żółtego patafiana tam.
O, lecę!
Tak, tak.
Co jest?
Ej, chłop leciał!
Dobra.
<laughs>
No tak, bo tam koła zrywa.
Dawaj, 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 do mnie,
O nie.
Ale tutaj
Jestem już
aura,
No.
zakręciłem teraz,
Jestem już
aura!
zakręciłem mocno.
Nie, ja nie lubię
Ale
Jestem przy
tego
już jest...
chłopie.
Emerusa. Nie lubię tego Emerusa.
Rudinho!
Strasznie go...
Aura!
Rudinho, Rudinho dojeżdża do
Strasznie
Ej, on ej,
mnie.
on się ślizga.
robi car boosting, on robi car boosting!
Więc trzeba uważać tutaj.
Na też rób!
No tak, tak, tak.
Spocuch jeden!
Szybko, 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 bo Rudinho już czuje
Żółty nam ucieka!
Łapać go, łapać go!
moje...
Jedziemy!
Ale gnój tam się poci.
Łapać!
Mo moje, moje wydechy z samochodu. Oj, tak, tak, trzeba uważać na Rudinho.
Łapaj gościa!
Oj, tak, tak.
Nie wiem, czy my go w ogóle dogonimy, czy jest szansa bez
Ten Emerus strasznie się
Nie.
boostu.
ślizga na tych zakrętach.
O Jezus! Ślizgnął, nie?
Nie no, Shepard, no w takim sposób to go na pewno nie dogonimy,
Czy on
No nie, no to
nie?
da radę dogonić?
już nie,
Czy on da
Ja
już nie.
radę dogonić?
już ciebie bym przeganiał tutaj.
Nie dogonimy już go.
Pozostało tylko trzy punkty.
Bez boosta.
Uuu, lala.
No co jest?
Ale tragicznie zrobione zostały te zakręty.
<laughs>
Nie.
No i co, panowie?
Jeszcze mnie zepchnął.
<laughs> Dęciaki.
No nie! No
Dęciaki.
Nie dało rady, niestety.
gnój jeden, no.
No nie dało rady. Ale Pietka schęciłem tak pięknie, że dzięki temu mamy zwycięstwo.
No nie dało rady. Nie!
Woo! Tak jest.
Super. Dzięki, frajery dwa!
Hardcore zigzag, wallride.
Hardcore Zigzag Wallride.
Zigzag, <laughs> haha, wallride.
No okej.
Haha, zigzag.
Makłak.
Specjalnie ta mapa była wzięta dla...
Pozdrawiam, Bartek, pozdrawiam.
Dokładnie.
Ocelot.
<laughs> Nie, on akurat...
Bartek, pozdrawiasz swojego kolegę?
Dziób.
Tak. Ale,
Już tam
<laughs>
O, ty
leci.
ale super.
śmie...
Na pierwszym
Dobra.
Ale super.
miejscu jechał, co?
No dobrze zrobił przecież.
<laughs> Dawaj go tam.
Jechał na pierwszym miejscu, skasowany został.
Nie, no niedobrze.
Dawaj, kasuj go, aura!
Nie mogę.
Jak nie możesz?
Sheparda na pierwszym miejscu,
Zawsze
No,
jak jedzie.
możesz!
no.
No on nie może!
Jadę dosłownie za nim, no.
No
Oczywiście.
Nie mam jak.
nie! No nie, ale że włożone w dupę jest teraz!
Byleby punkt, byleby punkt, byleby punkt. Teraz możesz!
<laughs>
O Jezu!
Je...
Kasuj chłopa ile się da!
<laughs>
O fuck,
No nie!
O
ale mnie Pietrek dygnął.
Nie, skręciłem.
nie, no, no, no!
O, Pietrek mnie w
Pędzik, fuck!
O, czy ja znowu jestem na pierwszym?
dupala zapakował.
Nie.
Wracam? A, tak.
Tak, ja drugi jestem znowu, więc no.
O Jezu!
<laughs> Dobra, jednak Shepard nie jest pierwszy.
<laughs> Nie, no ten pęd, który się odpala za kimś, to jest najgorsze gówno w takim momencie.
Oj tak, tak, to za mną miałeś teraz.
Jocie dupia!
No.
E, no co?
Aha.
<laughs> Puściłem sobie.
Pyk.
No, no, no.
Nie puszczaj sobie shifta.
A po co ci shift był?
No właśnie nie!
<laughs> Ale puścił sobie shift.
<laughs> Chłop se puścił, tak.
Ja... Mm.
Po co ci shift? Nie wiem, ale puściłem go. <laughs>
Ja tego nie zrobię, ja tej mapy nie zrobię.
Uuu, ale trickers.
O.
Siema!
Żaura, co jest?
Jak nie zrobisz?
Ja, lup, ja lupów nie umiem robić.
To niczego...
Nie
Po
Niczego nie było trudnego póki
umiem.
prostu trzymasz W.
co.
Aha.
Tylko czekajcie, bo ja teraz nie wiem,
O! <laughs> Czekaj,
Nie
co mam
bo ja
zbytnio.
teraz zrobić.
no właśnie wysrało mnie.
<laughs> Tak, widziałem to. <clears throat> Dobra. Siema.
Siema.
Kogo tutaj widziałem na górze?
Mnie, ale nie wiem, co teraz trzeba zrobić.
Co ja?
Aura!
Też muszę obczaić.
No przecież...
Co ty robisz?
A, już wiem, co trzeba zrobić, dobra.
A.
Sylwestrowicz?
Co?
Ty się z... A, no, no, widzę.
Zdupić się.
A, to ty lubisz akurat, nie?
O, fuck. <laughs>
O!
<laughs>
Co jest?
Ale dziwne to było, bo takie...
No, <laughs> dzięki.
Rest był bez sensu, bo auto się blokowało.
Dobra, proszę cię bardzo.
Kołami.
Jedziemy, jedziemy,
A, bo to jest taka
W kontenerach.
jedziemy.
krótka... A, dobra.
A, to już jest drugie okrążenie, by the way.
Oj, to
Tak, to jest drugie
A
no nie, jaki
okrążenie.
ja nie mogę tego loopingu zrobić!
prank na końcu był.
Nie mogę tego loopingu zrobić! No nie mogę!
To zrób go, no.
To zrób duping!
Zdup...
Tu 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 tu
Duping? Oj.
Z D V-ping, żeby nie było.
tu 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 banet. O, ban na YouTubie już. Oj, oj, oj.
Another Sylo is coming.
<laughs>
Another Sylo is to make you feel right.
Ale mi wydupiło na tym rajdzie.
That's right, bro, that's right.
Kurde.
Tak, mnie też wydupiło aura.
Fruity fruits.
O, w dupę, ale salto.
Mhm.
Tibijskie.
Ale
No, ej, no co jest?
Leciutko, to już wiadomo, jak to
sram to.
Gówno, no.
zrobić.
No, o, sram to gówno.
No i...
Uwielbiam takie tematy na tych nagrywkach.
Tak, <laughs> typowo, typowo.
Typowo.
<clears throat>
O.
Sylo, dawaj.
Nic się nie zmienia i bardzo dobrze.
Zip.
Jezu. <laughs> Ej, przypomniałem się, jak kiedyś robiliśmy taki jakiś bardzo trudny skill test i coś tam było.
Kryptonim?
Że coś tam Sylo gadał.
Rear test.
Coś tam Sylo gadał.
No, no i co?
Tak nie mówił.
No powiedz więcej
<laughs> Tak nie mówił.
Zagapiłem się.
jeszcze.
Tak nie mówił na pewno.
Zagadaj, dziękuję. Można
No tak nie, tak akurat nie
Proszę.
poczekać przed metą jak coś dla kolegów.
mówiłem. To był cosplay ścierwojada.
<laughs>
No.
<laughs>
A tym sobie w goticzka.
Przestań. Przestań.
A, ten nowy już go robią coraz mocniej.
Goti, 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 goti.
No i no ja czekam, czekam, czekam.
Mm.
Jedź tą lodziarnią.
No, no i co jak się zrespił kołami w dupie, no?
Dobra.
Dobra, pyk.
<clears throat> I koniec.
Nie taki szybki koniec, jakby ci się mogło wydawać.
Go malowali.
Ziup. I teraz dopiero będzie koniec.
O nie! Sylo, myślałem, że cię dogonię.
Co? Nie, ja to mądrze zjeżdżałem, nie jak two-head.
Ale ja też mądrze zjechałem.
Dobra, pyk. Jest punkcik, nara.
Też mądrze.